Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i przychodzę do was z kolejnymi informacjami ze świata GTA, bardzo ważnymi, bardzo ciekawymi, chociaż wiadomo, aktualnie wszyscy żyją zbliżającym się trailerem GTA 6, który wiadomo, że będzie początkiem grudnia, ale nie zapominajmy jeszcze o jednej rzeczy, mianowicie, że przecież w grudniu też pojawi się kolejne DLC. Zawsze Rockstar wydaje dwa DLC w ciągu roku, raczej zawsze, w ostatnich latach tak to wygląda. Chociaż ostatnio Rockstar nawet wszedł w zwyczaj rozdzielania tego DLC, tak jak ostatnio mieliśmy update Los Santos Drug Wars, gdzie była pierwsza część i druga część. Pierwsza część gdzieś tam właśnie wyszła w grudniu, a druga część DLC wyszła gdzieś po nowym roku. Nie wiemy do końca, jak Rockstar teraz to zrobi, czy zrobią jedną dużą aktualizację, czy znowu to postarają się jakoś rozdzielić na dwie części, ale ja bym się spodziewał bardziej tego drugiego, albo być może bardziej rozszerzonej aktualizacji świątecznej, bo i tak wiadomo, że wszyscy będą żyć tym trailerem GTA 6 i Rockstar też raczej tutaj będzie chciał bardziej swoje siły ukierunkować. Ale przechodząc do rzeczy, na stronie Rockstara pojawi się taki artykuł na temat GTA Plusa. Jak ktoś nie wie, jest to abonament, płatny abonament, który można kupić na konsolach nowej generacji, czyli na najnowszym Xboxie i na najnowszym PlayStation. Jednak jeśli gracie nawet na PC, gdzie tego abonamentu nie ma, to jednak ten artykuł powinien was obchodzić, dlatego że mamy tutaj naprawdę bardzo dużą poszlakę na temat tego, kiedy dokładnie DLC się ukaże. W artykule tutaj są pokazane m.in. jakie pojazdy można odebrać za darmo, jakie stroje można odblokować. O, tutaj też jest darmowy salon gier jest do odebrania, jeśli ktoś by nie miał. No i też jest zwiększona szansa na diamenty w kasynie, aż do 11 grudnia. I właśnie, i ta data jest właśnie ciekawa, bo jak spojrzymy sobie na kalendarz, to 11 grudnia wypada w poniedziałek. Ci, co są na bieżąco z GTA Online, wiedzą, co to oznacza. Ci, co nie, no to już tłumaczę, że 12 grudnia pojawi się DLC. Ci, co są na bieżąco, no to właśnie wiedzą, że jak się kończą w poniedziałek jakieś zniżki, premie z tygodniowego eventu, no to to oznacza tylko jedno, że we wtorek wychodzi update. Tak było zawsze, tam z jakimiś drobnymi wyjątkami, bo czasami DLC zdarzało się, że wychodziło w czwartek, ale jak się coś działo we wtorek, no to też to była właśnie premiera nowego DLC. No to co się może wydarzyć we wtorek, jak nie to? Chyba że nie wiem. 12 grudnia Rockstar będzie chciał jakoś opublikować trailer GTA 6, a może będą to chcieli też ze sobą jakoś połączyć. Na przykład, że trailer nowego DLC, nowego GTA, no i wydanie nowego DLC. Też się nieraz mówiło o tym, że zapowiedź GTA 6 ma się odbyć w GTA Online. Zobaczymy, czy to się sprawdzi, chociaż to są tylko takie teorie, nie ma to żadnego poparcia w jakichś faktach. Czyli już można szykować się na to, że 12 grudnia będzie nowe DLC. Być może wtedy też się to zbiegnie z publikacją trailera, co też na pewno będzie ogromnym wydarzeniem. Więc niewykluczone, że już za 2 tygodnie poznamy pierwsze informacje na temat nowego update'u. Co to będzie, zobaczymy. Ja mam przewidywania takie, że Rockstar znowu rozdzieli update na dwie części, że pierwsza część będzie właśnie w grudniu, drugą część zrobią gdzieś po nowym roku, w międzyczasie będą coś szykować na święta. Na ten event świąteczny znowu pewnie się pojawią jakieś nowe maski, ubrania, malowanie na samochód i tak dalej. Wiadomo, jak to co roku, spadnie śnieg na sesjach w online. Także to też jest to bardzo fajny okres, który bardzo lubię w ciągu roku w GTA i zawsze wtedy właśnie w GTA gram, kiedy śnieg jest i robimy sobie wtedy takie świąteczne live'y. Także no zostało nic, tylko czekać, ale już jedną najważniejszą rzecz znamy, czyli że w grudniu 12, tak? Jeszcze raz spojrzę na kalendarz. Tak, 12, że wszystko wskazuje na to, że będzie premiera nowego update'u. A w tym odcinku to tyle. Jak będą jakieś nowe informacje, to oczywiście się z wami nim podzielę i na YouTubie, i też na TikToku, gdzie prowadzę content. Tyle w tym materiale, także do zobaczenia wszystkim, cześć, trzymajcie się.